Widzowie, dzisiaj zrobimy coś naprawdę epickiego, ponieważ musimy znaleźć sekretny portal i dostać się do tajnego świata w Dead Rails. Dlatego koniecznie oglądajcie ten film do końca, bo sam nie wierzyłem, że coś takiego istnieje w tej grze. Już jesteśmy na miejscu i tak jak widzicie, jesteśmy dzisiaj naprawdę bardzo dobrze przygotowani. Sajmon, otwieraj w tym momencie pierwszą skrzynkę, w której będzie, uwaga...
A więc uwaga, tu jest ryb
No właśnie, karabin i bardzo dużo amunicji, bo jest tam potrzebna woda święcona, która jest oczywiście w każdym mieście, w każdym kościele. Dlatego otwieramy sobie jedną skrzyneczkę, drugą skrzyneczkę, już mamy bardzo dużo broni, amunicji. Jak najszybciej zbieram sobie to wszystko do mojego ekwipunku i jedziemy do pierwszego miasta. To musi być mega szybka akcja, węgiel do środka i Sajmon, zapraszam cię do kierowania naszym pociągiem. A my w tym momencie jak najszybciej stąd odjeżdżamy i od razu jak zobaczymy miasto, to wchodzimy tam, atakujemy wszystkich z karabinu. Ej, co jest teraz? Jak ja dziwnie trzymam sobie ten karabin, co jest? W sumie to nie widziałem, że została wprowadzona taka zmiana, ale jakoś na mnie to nie robi żadnej różnicy. Ważne, żebyśmy tam jak najszybciej dojechali. I ogólnie powiem wam, że dzisiejszy challenge jest naprawdę bardzo ciekawy, bo podobno będziemy mogli przeteleportować się do kompletnie innego świata, a tak jak dobrze wiemy, w Dead Rails jest tylko i wyłącznie pustynia, na której zawsze jedziemy tym samym pociągiem. Dlatego jestem bardzo ciekawy, jak ten świat będzie wyglądać i na pewno się tam dzisiaj dostaniemy. A już przed nami właśnie widzę miasto, bierzemy sobie karabin, okej, tym razem trzymam go normalnie w ręce i trzeba się pozbyć oczywiście wszystkich zombiaczków, dlatego wynoście mi się stąd! Sajmon, jak tam ci idzie? Poradzisz sobie z nimi?
Pewnie, a tam jest kościół, więc chodź do niego.
Dobra, idziemy do kościoła właśnie, to nas tylko i wyłącznie interesuje, nawet nie będziemy atakować banku, bo jest nam on do niczego dzisiaj niepotrzebny. Musimy sobie zdobyć wodę święconą. Co jest? Od kiedy one mają pistolety w mieście?
Uważaj, plecy, plecy!
Pierwszy raz coś takiego widzę, wynoście mi się stąd jak najszybciej. I wchodzimy sobie do środka, tak jest, pierwsza woda leży sobie właśnie w tym miejscu. Krzyżyk sobie również zabierzemy i drugiej niestety nie ma, są nam potrzebne dwie. Ale do czego to zobaczcie sobie troszeczkę później, bo naprawdę mamy dzisiaj tyle do zrobienia, że to jest jakaś masakra. Zbierzemy sobie wszystkie potrzebne rzeczy z tego miasta i od razu będziemy jechać dalej. A jak na razie to są całkiem ciekawe itemki. Pojechaliśmy już dalej i zaraz musimy zahaczyć o kolejne miasto, żeby zdobyć jeszcze jedną wodę święconą, bo inaczej na pewno nie uda nam się odpalić żadnego portalu. I poza tym musimy jeszcze zdobyć piorunochron i dostać się do Tesli, żeby go złożyć, zdobyć pistolet i potem zdobyć portal. Sami to wszystko oczywiście zobaczycie. Tylko najpierw zatrzymajmy się dokładnie w tym miejscu. Tutaj uda nam się na pewno już zdobyć drugą wodę święconą, natomiast to jest troszeczkę większe od poprzedniego, ale mamy tak dużo naboi, że dla nas to i tak nie jest żaden problem. Zauważę, bo jeden ma dynamit podchodzi bardzo blisko naszego pociągu. Idź ode mnie, ty straszny zombiaku, ale wybuch sobie teraz i nawet jest zombiak w całej zbroi.
Dostał już!
Ej, ile ma życia normalnie! Sajmon, strzelaj do niego, on mnie rozwali zaraz, raz, dwa, trzy, cztery razy w głowę, ile to trzeba było trafić?
Dawaj go, Jerry!
Zaczyna się robić coraz ciężej, a to jest dopiero drugie miasto. Ty gość sobie idź od nas. Jeszcze jeden zombiak w zbroi, to jest dobra główeczka. Ej, mogę ci shotguna walnąć? Bum! Ej, dobra, na hita sobie padł na szczęście. I ile tutaj w środku jest drogich rzeczy, Pakujemy to sobie, to kupimy sobie za to piorunochrony. A są nam potrzebne aż dwa, chyba że uda nam się może jakiś znaleźć. I spróbuję w tym momencie dostać się jak najszybciej do naszego kościółka, żeby zdobyć jeszcze jedną wodę, ale właśnie atakuję bandyta z pistoletem, idź ode mnie! Prawie już wszystkich rozwaliłem, tylko jest takie ciężkie miasto i nigdy chyba takie ciężkie miasto się trochę nie zbroi, to żebym dawno pewnie nie żył. Ale wreszcie wchodzimy do środka, zbieramy sobie krzyżyk i jest woda święcona, tak jest, udało nam się to zrobić, nawet były dwa krzyżyki w środku i jeszcze jedna woda w tym rogu, więc dobra, teraz na pewno mamy zdobyte wszystko. Sajmon, czy ty sprawdziłeś sobie jeszcze bank?
Tak, tylko wiesz to co, dwa i do złego podszedłem.
Dwa, dobra, możemy sobie te banki w sumie obrobić, to będziemy mieli bardzo dużo pieniążków. I przy okazji posprawdzamy sobie jeszcze budyneczki w środku. Czemu ty jeszcze z nimi walczysz? Idźcie mi stąd!
Czyli oni mają miliard H P.
No właśnie, wiesz, tutaj było zombiaków w zbrojach całych, ale mamy za to działko, też sobie je bardzo chętnie zabiorę. A teraz szybko sprawdzimy całą resztę, bo jest to naprawdę bardzo bogate miasto i lecimy wtedy dalej. Mamy przejechane już dwadzieścia tysięcy metrów i właśnie dojechaliśmy do bezpiecznej strefy. Zobaczcie, ile udało nam się zdobyć tylko i wyłącznie z tego jednego miasta. Jest tu niesamowicie dużo złota, srebra, obrazów i całej reszty rzeczy. Ale dzisiaj nie będzie nam to potrzebne, możemy sobie to jak najszybciej sprzedać, ponieważ są mi bardzo potrzebne dwa piorunochrony, bo inaczej nie uda nam się odpalić portalu. Mamy już na szczęście wodę święconą. Sprzedamy sobie troszeczkę złota, a za to jest bardzo dużo pieniędzy, bo aż sto dolarków za dwa. I dzięki temu mamy już prawie trzysta dolarów. Reszty nawet nie musimy sprzedawać, naboi mamy jeszcze całkiem dużo i musimy dojechać sobie do bazy Tesli. Oraz mam nadzieję, że uda nam się tutaj zdobyć piorunochrony. Proszę, żeby tutaj były. Niestety ich nie ma, ale weźmiemy sobie chociaż węgiel, bo trzeba tam jeszcze jakoś dojechać. I tutaj pojawia się nam jeden bardzo duży problem, bo jak nie zdobędziemy piorunochronów, to wtedy nie odpalimy sobie naszego portalu. Dlatego pamiętajcie od początku, że bardzo warto sobie je kupić. Dawajcie mi ten węgiel i lecimy dalej. Dojechaliśmy na trzydzieści tysięcy metrów. Po drodze jeszcze nie było żadnego laboratorium, na szczęście, bo nie mamy naszych piorunochronów, ale tutaj możemy sobie już kupić i jeden taki kosztuje, uwaga, dwadzieścia pięć dolarków. Dlatego najpierw bierzemy jeden, teraz zakupimy sobie jeszcze drugi i więcej nie będzie nam potrzebne. Od razu spakujemy sobie do naszego plecaczka. Jest również szansa, że te piorunochrony będą w laboratorium Tesli, ale jakby ich tam nie było, to wtedy będziemy mieli naprawdę bardzo duży problem, więc lepiej kupić sobie troszeczkę wcześniej i się potem nie stresować, więc w sumie to przydałoby nam się dokupić węgiel i już teraz jedziemy prosto do bazy Tesli. Powiem wam, widzowie, że jedziemy już naprawdę bardzo długo, Sajmon, daleko jeszcze.
Jerry, Jerry, patrz, opłacało się!
No wreszcie udało nam się dojechać, mamy pięćdziesiąt trzy tysiące metrów. To sobie na razie zostawimy tutaj na miejscu. Węgiel sobie jeszcze jeden wyrzucę i go sobie tutaj przyczepimy. A w tym momencie wyskakujemy i lecimy do środka tego laboratorium, bo jest to ostatni punkt naszej całej wycieczki. A zaraz dowiecie się dlaczego. Ponieważ jak wejdziemy do środka, to gdzieś tutaj powinien być ukryty tajny portal, który będziemy musieli odpalić, tylko najpierw trzeba złożyć sobie całego Teslę. Więc Sajmon, zbierz rzeczy. Czemu to jest jajko jakieś w środku teraz? Okej.
Ej, Jerry, to może to wielkanocne.
No może tak, podniesiemy sobie tu złote jajko, może kiedyś mi się przyda, witam, mamy już główeczkę, którą wezmę sobie do plecaczka. I z tyłu powinna być chyba I jeszcze rączka, też bardzo chętnie sobie ją wezmę. I z tej strony niestety nigdzie nie widziałem żadnego portalu, więc być może...
Ej, Jerry, patrz na to, co to jest?
Co i tak jest, to jest właśnie ten portal, o którym wam cały czas mówiłem. Na razie go sobie tutaj zostawimy. I mamy nawet piorunochron. No ale dobra, piorunochron już sobie kupiliśmy. Teslę mamy prawie całą zebraną. Sajmon, masz tam jeszcze jakieś części ciała u niego?
Właśnie znalazłem coś, chyba rączka albo klata?
Dobra, to idź to zanieść. Ja chyba mam całą resztę, to już nie będzie nam do niczego potrzebne. I w tym momencie idę podnieść ostatnią nogę. Wyrzucamy sobie tu tutaj, uwaga, raz, dwa, trzy, cztery i główka jest na swoim miejscu, więc rozpoczynamy walkę. Tylko najpierw chyba jeszcze trzeba włączyć tutaj prąd z tego, co mi się wydaje, który jest oczywiście dokładnie w tym miejscu. A musimy walczyć z tymi ząbekami, ponieważ jest nam potrzebny pistolet, który zawsze wypada z naszego Tesli. I dawaj ich, Sajmon, strzelamy do naukowców! Przetrwaliśmy tutaj całą noc i chyba pokonaliśmy wszystkich naukowców, jacy tylko tutaj byli, a było ich niesamowicie dużo. Więc w tym momencie z naszego Tesli możemy sobie podnieść pieniążki, które zawsze tutaj wlatują, oraz oczywiście to, co jest najważniejsze, czyli ten pistolet. Ponieważ bez niego nie odpalimy naszego portalu, który jest dokładnie w tym miejscu. I dosłownie zaraz będziecie wiedzieli, po co były nam potrzebne te wszystkie itemki. Jest to naprawdę bardzo skomplikowane. Ponieważ w tym momencie musimy sobie wskoczyć na nasz pociąg, postawić sobie ten portal nawet gdzieś tutaj, to nie ma większego znaczenia, przyczepimy go sobie oczywiście. Te działka stąd wywalę, bo cały czas na nie wsiadam, a w sumie to nie są do niczego potrzebne, są naukowiec tu nawet wszedł, weź się stąd wynoś. I tutaj po bokach będą antenki, czyli te piorunochrony, żeby naładować sobie nasz pistolet, ponieważ trzeba strzelić w ten portal aż sześćdziesiąt razy, a taki pistolet ma tylko dwadzieścia naboi. Dlatego w tym momencie ja będę strzelał tak długo, aż wreszcie go nie załaduję i zaraz nam się powinien otworzyć. Właśnie strzelam ostatnim nabojem i w tym momencie nie mamy już amunicji, dlatego odkładamy sobie pistolet dokładnie tutaj na środek i bierzemy sobie wodę święconą, żeby go sobie naładować. Boom!
Ej, dobra, Jerry, nie myślałem, że to działa, ale faktycznie!
Ale to... No właśnie, to naprawdę działa, zobacz, jak go teraz sobie podnoszę i on z powrotem ma dwadzieścia naboi, więc strzelamy dalej! Nie mam pojęcia, co się właśnie stało, ale coś się świeci, Sajmon, ej, to chyba wreszcie jest to, o czym mówiłem od samego początku, to działa, rozumiesz to?
Jerry, wiesz co, sprawdzimy, jak tam wejdę, uwaga!
Ej, dobra, czy, czy serio tam wszedłeś? Ej, dobra, ja się boję tam wchodzić, naprawdę nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ale Sajmon wszedł już do środka, więc nie mam innego wyboru i też muszę to zrobić, lecę z tobą! Mogę wiedzieć, gdzie my właśnie jesteśmy i jak tutaj jest dużo ludzi, Sajmon, też tu jesteś, witam cię!
Ej, Jerry, patrz na to, tam jest jakiś tajemniczy domek i dużo koników!
No właśnie, bo to jest ogólnie tajny świat kucyków i wszędzie naokoło możemy widzieć kucyki zamiast zwykłych koników, a jest ich tutaj naprawdę niesamowicie dużo. Tylko z tego co wiem, to z tego świata nie da się już wrócić do naszego normalnego świata, w którym byliśmy przed chwilą.
Ale wejdźmy sobie do domku sprawdzić, co się tutaj dzieje. I mamy jakiegoś szkieleta na łóżku? Nie mam pojęcia, kto to może być, jeśli wiecie, to napiszcie mi w komentarzu. Ale jest tutaj również mapa Meksyku. I nie mam pojęcia, czy ta linia to jest ta trasa, którą my cały czas próbujemy przejechać, ale wiem, że na końcu mapy jest jakiś most. Nie wiem, z której ten most jest, nie wiem, co to dokładnie znaczy, też możecie mi napisać, jeśli wy wiecie. Ale mega mi się podoba, że wreszcie tu jesteśmy, jest tu niesamowicie dużo ludzi. Nie myślałem, że aż tyle osób potrafi odpalić ten tajny portal. A w dodatku chciałbym sobie podejść i zobaczyć jakiegoś kucyka. W tamtym miejscu jest ich naprawdę bardzo dużo i tutaj się nawet teraz jeden pojawił, więc nie uciekaj ode mnie, bo bardzo chciałbym sobie ciebie zaraz. Mogę go podnieść? Ej, nie da się z nim nic zrobić, a mega szkoda. Więc Sajmon, co ty myślisz, jak podoba ci się ten świat?
Czyli tak się to jest serio epickie i ja tu zostaję.
Ja też tu zostaję, na początku nie wierzyłem w ogóle, że da się tu odpalić, ale na szczęście udało nam się, więc za to możecie zostawić łapkę w górę i subskrybneczkiem, a my się widzimy w kolejnym filmie. Narka wszystkim!
Narka!